W ostatnim czasie byliśmy we Wrocławiu świadkami przedziwnego spektaklu politycznego, którego nie powstydziłby się najlepszy komediowy aktor. Radni Jacka Sutryka podwyższają ceny biletów do niebotycznych cen. Później obniżka i znów podwyżka. W międzyczasie interwencja wojewody. Szanowni Państwo, tak naprawdę dłużej nie może być. My, jako Lewica Razem, jak również inne organizacje społeczne i polityczne, od samego początku sygnalizują problem cen biletów i jakości M P K we Wrocławiu. Ja, jak podejrzewam również Państwo i dziesiątki tysięcy wrocławian i wrocławianek, poruszam się komunikacją miejską praktycznie każdego dnia. To nie do pomyślenia, żeby M P K we Wrocławiu, stolicy Dolnego Śląska, stało się obiektem internetowych memów i żartów, które rozlewają się po całej Polsce. Choć z drugiej strony nie ma czemu się dziwić. Absurdalnie wysokie ceny biletów, wykolejenia liczone w setkach, awarie klimatyzacji, sygnalizacji, torowisk i spóźnienia, które naprawdę nie przystoją europejskiej stolicy kultury. To wszystko składa się na obraz komunikacji miejskiej we Wrocławiu. Panie prezydencie, tak dalej nie może być. Czy nie wstyd panu żądać tak niebotycznych pieniędzy od wrocławian i wrocławianek za tak podłe warunki podróży? Pieniądze na M P K naprawdę się znajdą i nie trzeba szukać ich w kieszeniach wrocławian i wrocławianek. Proszę wreszcie zacząć pobierać opłaty od firmy, która organizuje jarmark na rynku, czego zresztą jesteśmy teraz świadkiem. Proszę wreszcie zacząć ograniczać lub zrezygnować całkowicie z premii dla siebie i dla kolegów na dyrektorskich stanowiskach rzędu tysięcy złotych. Proszę zrezygnować z imprez rocznicowych swojej prezydentury, które kosztują gminę dziesiątki tysięcy złotych. I dopiero gdy te wszystkie ograniczenia, gdy zminimalizuje pan wynagrodzenia prezesów miejskich spółek, dyrektorów w Urzędzie Miasta i dopiero gdy wszystkie te elementy zostaną spełnione, można zastanowić się nad podwyżką cen biletów. Naprawdę absurd, że w takim mieście o tak dużej strukturze, o takich możliwościach mamy tak podłą komunikację miejską, która w dzisiejszych czasach jest klucz do rozwiązania nie tylko problemów komunikacyjnych miasta, ale również środowiskowych, e, smogu i spalania e, spalin samochodowych.
Komunikacja miejska należy do wszystkich, a obowiązkiem miasta, jego władz jest dbanie o wszystkie grupy społeczne, w tym osoby starsze, osoby z niepełnosprawnościami, dzieci i młodzież. Zdajmy sobie sprawę, że to jest ogromna część naszej wrocławskiej wspólnoty.
Z czasem naturalne procesy pokoleniowe i demograficzne sprawią, że osób starszych będzie jeszcze więcej wśród nas. Wszyscy kiedyś będziemy potrzebowali dobrej, bezpiecznej, punktualnej, czystej komunikacji publicznej. Dzisiaj wielu, wiele z nas jeździ prywatnymi samochodami. Ja też czasem to robię. Nie możemy walczyć z kierowcami. Trzeba się w tym mieście pogodzić we wspólnej przestrzeni. Mamy świetne przykłady. Odleglejsze, na przykład miasta Danii czy Kanady, w których od kilkudziesięciu lat prowadzi się eksperymenty z wyłączaniem całych ulic z ruchu. I to nie tylko nie spowodowało spadku obrotów restauratorów czy obecności mieszkańców w przestrzeni publicznej w centrum miasta, ale nawet podniosło tę wydajność. Ale mamy także przykłady zupełnie bliskie z Europy Środkowej. Lipsk, miasto podobne do Wrocławia, też płaskie, o podobnej populacji, o w pewnym sensie nawet podobnej historii, w którym postawiono właśnie na dobrą komunikację publiczną. Ona nie jest tam całkowicie bezpłatna, dlatego że po zaniedbaniach poprzednich epok władze miasta musiały przeprowadzić duże inwestycje, tylko że te inwestycje w Lipsku były naprawdę przemyślane i celowe, trafiały w punkt. Nie marnowano pieniędzy. I wreszcie e, oparto się na zgodzie społecznej, na partycypacji obywateli i obywatelek miasta. Zapytano ich o zdanie i pokierowano tak przemianami w mieście, budowami, inwestycjami, żeby absolutnie spełnić potrzeby także tych, którzy nie mogą poruszać się samochodami po mieście. I bierzmy pod uwagę to, że jeszcze przez jakiś czas trzeba będzie ponosić duże wydatki, żeby komunikacja publiczna we Wrocławiu była naprawdę sprawna i wygodna. Zgadzamy się z tym, ale celem jest zbudowanie takiego systemu, który będzie inkluzywny. Jak najwięcej osób i mieszkańców Wrocławia, i turystów, i przyjezdnych, i tych osób, które tutaj będą pracować, musi zrozumieć, że to jest najwygodniejszy, najprzyjaźniejszy dla klimatu, najbezpieczniejszy środek poruszania się po mieście i, i do tych osób trzeba wyjść. Mój znajomy z Lipska, profesor Uniwersytetu Lipskiego, od piętnastu lat po mieście nie jeździ swoim samochodem, bo nie potrzebuje. To jest po prostu możliwe, tak blisko.